Was gorąco serdecznie z tej strony ja, Metrros 73, witam was na moim kanale, zostaw łapkę w górę, subek, dzwoneczek, sprawy czerwonego stał się serwisem. No to co, zaczynamy, nie wiecie intro. No, witam was serdecznie w kolejnym odcinku. Tak, tu mogę sterować głosem. Tu steruję sobie tam blisko tutaj z tym, steruję sobie. Więc jedziemy z kolejnym odcinkiem. Więc dobra. Ale mi nie było. Mogę sterować w końcu sobie tak odpornością tutaj. Jak będę głośno gadał, to też będzie muzyka głośna. Czasami. Dobra. Jedziemy. Zobaczymy, ile się nagra. Ale to będzie trochę na krótszy materiał, bo długo to... Dużo tu nie mam do roboty. Jest tylko skończyć też dom, pokazać wam. I skończyć go. Dobra, idziemy. Tak, trochę się pozmieniało się, bo się poprzestawiały niektóre rzeczy mi się posuwały, więc... Tam na neterze to Crimson Forest, czy tam straciłem ludziska, no to trudno. To nie będę mieć. Ale czekajcie, zaraz wracam. No i jesteśmy z powrotem. Dobra, ludziska, co tu mamy tutaj do roboty, ale no czekajcie, dobra. Będziemy się później na miejscu pewnie. Bo tutaj to... No dobra, to wezmę tylko kilofy i tylko to i... Pyk, pyk, to odkładam, to biorę, to biorę, to biorę, to biorę. No widzimy się tam. Zaraz, bam. I witam was serdecznie, tapnąłem się z powrotem. Tapnąłem się, no znowu z powrotem, bo się tapnąłem. A nie chciałem też tutaj. No, bo film będzie trochę wtedy inny. Aha, jeszcze drewno zapomniałem, to dobra, teraz zobaczycie się. No, magazyn. Przed, zobaczycie teraz tutaj, więc zobaczymy. Więc zobaczymy to zaś się zaraz. Więc, no, proces domu to widzicie, jak on wygląda, czyli praktycznie go nie ma, bo nie budowałem.
Od tej pory co było, tylko widzicie, tylko tyle. To jest to? To jest to. A tylko tutaj nie mam tego, więc dobra, na razie dam tak. I tu muszę wykopać tak, ludziska. Dobra, i widzimy się zaraz. I witam z powrotem. No, trochę się różni. A właśnie, a propos tutaj ten. Tutaj zrobimy kamień. Tego zrobimy tak. O, bo to jest, no właśnie. I patrzcie, taki łok chciałem właśnie zrobić, dobra. Co ludziska będziemy robić? Dokończmy chatę tego. No chatę. <clears throat> O. Zobaczymy, co mamy do skończenia. Chatę rybaka. Farmy, gdzie są farmy? A, farmy drzew nie ma. Farm nie ma. Dobra, to musimy lecieć tak. Bo musimy lecieć. Dobra, tutaj tego nie mamy, ale dobra. A, to jest tylko dach trzeba będzie skończyć robić. No problemu. A i to też jest Blackstone, nie, to jest Polish Andesite, dobra. Nie Andesite, tylko Polish. To jest ten drugi składnik naszej życia po życiu. Ludziska. Szybko tworzyć, też muszę odcinek nagrywać. <clears throat> Bo ledwo zgadłem, gadam. I odcinki mogą być takie trochę niewyraźne. Gdzie to postawiłem? Ludziska, dobra, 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 szybko, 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 szybko. Szybko, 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 szybko. Przyspieszamy to. Dajmy tutaj ważne. Szybko, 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 szybko. I teraz robimy tak. Taki fajny trik. Pyk i sodki. Pyk, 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 pyk.
Otóż to i teraz spawn i z koksem. Bo czasu nie mam, ale ja to muszę skończyć nagrać i się to zmontować, więc trochę czasu jeszcze mamy. O, dzień się skończył. Dodamy. Gdzieś tam się skończy dzień. Nie mam czasu spania. Bo jest robota ludziska. Ściśmy trochę tu. A czy długi nie będzie. Cóż wam mówię. Więc tak. Dobra, zrobimy to też tutaj, dobra, to na końcu zrobimy. Tutaj musimy dać drewno, o właśnie. Akurat to jest to samo drewno, co wykorzystuję tam. Dobrze, nakopa. No. I teraz zrobimy pyk. I tu nie trzeba już więcej drewna dać, tylko robimy pyk, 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 pyk. Fajnie, robimy cyk, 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 cyk. Dobra, czasu jeszcze dużo mamy, ale też nie za dużo. Co się stało się? O, dobrze zbudowałem tylko. O! Źle się postawiło. I mi się stało. Ale to szybko robimy. O, skończyło się to. <laughs> Ale dużo czasu nam. Dobra. Ja też to muszę skończyć, więc szybko, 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 szybko. Nie, tutaj ważne.
Otóż to. I jazda. Nie to. To. Teraz szybko się tam spawn. A się czas szybko kończy nawet. Tak szybko robimy, że czas przemija. Czas nadchodzi, nowa pora dnia i nowa pora dnia, nowa pora dnia się kończy. Nie tym razem. O, 9 minut już. O, ho, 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 ho. Dobra, i tu robimy już płaski, tak, praktycznie. Ale dopiero od momentu tego, czyli tu. To jeszcze robimy ten. To nam starczy. To się poprawi. I będzie gotowe. I można powiedzieć, że to już będzie odhaczony tylko podłogę. Szybko się... A, podłogę to nie ma problemu. Dobra, i teraz tutaj trzeba będzie dać już tutaj to. I to będzie trzeba będzie pochodnie dać. No tak, bo to jest... Albo zrobimy to tak, że... Okej, tylko zmienimy ten schodek, bo tutaj nie pasuje. No, znów się tak ustawiło. Tutaj można zrobić, o.
No, nie starczyło, ale aż nie ma Peacefula, więc nie pojawi się, ale lepszy tak jest. No i gotowe. Jedna rzecz jest ogarnięta. Odhaczone mamy, no to pewnie tylko zostało tylko dom zbudować. Zobaczycie za niedługo. No i co zostaje? To wszystko tutaj. Tak, kończymy singla, bo to już rok minia. To już się nie chce grać. Dobra, owce trzeba by ogolić, o, więc nie będę zabijał. Nie będę się pozbywał owiec. Bo są potrzebne. No. Ale są też uprawy nam potrzebne. Takie jak... O. Mamy silk toucha? Mamy tu silk toucha. Ludziska zbieramy tylko arbuziki. A jak macie fortunkę, to możecie zbierać marchewkę, bo się więcej zbiera. Dobra. A fortunki nie mam. Ten ul trzeba będzie dokończyć. Poprzerabiać bloki. No dokończyć, no zrobić tak, aby było przynajmniej ładne. Nożyczek nie mam, więc my tu nie zbiorę na razie. Ale to... Tak, to już ładnie wygląda. O, jeszcze parę minut odcinka jeszcze. Tak do 17 będzie najkrótszy, czy tam 19. Nawet będzie najkrótszy, bo ciężko będzie mi zrobić dłuższe odcinki, więc będzie to krótszy trochę. Ale niebawem wróci się dłuższe odcinki będą. Pewnie już na nowym tym. Te będą krótkie, a końcowy może być długi. Dobra. Ustawiamy szybko dzień. Bo nie ma czasu na spanie. Bo to jest też zrobienie. Czyli tak, to mamy z głowy. Zrobione mamy to już, to mamy, to mamy.
Tutaj jest drzewo jest posadzone, tu są mamy te. I tam mamy wioskę, więc spawnu do wioski nie mamy, ale wiem, gdzie jest wioska, więc ja polecę. No i tam już będziemy się widzieć, bo trochę to jest, będzie trwało. Widzimy się przy wiosce. No i ja jestem tutaj. No ta wioska się nie zmieniła. Ale <laughs> tak, stoję tutaj ja. Możemy zobaczyć domki. No to się nic nie zmieniło się. Więc no. Fik kamera. No i więc tutaj blisko nic się nie zmienia, więc no co mam powiedzieć, no co. To już wioska jak wioska była, no. Nie chciało się to zmieniać. <clears throat> Dużo tu roboty było zawsze, ale no. Człowiek to. A potem melony zbieram całe. Do sprzedaży chciałem sprzedać, ale chyba nie sprzedam. Tak, bo całe melony można sprzedać. Ale tak farmy dużo to ja nie... No farmy nie mam tak. Abym mógł tak sprzedawać melony. Dynie? Spoko. Na siekierze jakby styl też był, o. To ułatwienie jest. Nawet to już, nawet takie szybkie ułatwienie, dobra, ale gdzieś. Ile mamy czasu? 17, no to do niego trzeba będzie kończyć odcinek. Więc no co poradzić wam. To już będzie, no tak, będzie powoli, trzeba będzie sezon kończyć. Wracamy na spawna. Zrobiliśmy kawałek domu zrobili jak z 18 minut. Wiem, będzie trochę krótszy, ale no. Za niego wrócą odcinki dłuższe. Będę montowany, zobaczycie. Ale Więc to. No co mam powiedzieć, no to już koniec odcinka jest, no. Dużo zrobiliśmy. Dużo zrobiłem ja. Ja już będę się przygotowywał do końca, więc zrobię wszystko do końca, więc to, no, dziękuję za oglądanie, życzę wam powodzenia. Bye bye. To tyle, bye bye.